Witajcie kochani. Zapraszam na nasz pierwszy podcast z grupy tematów Życie na pranie. Tematem dzisiejszej naszej rozmowy, tego dialogu, tej wymiany informacji jest oddech. Świadomy oddech. I kiedy już właśnie teraz mówię o tym oddechu, od razu przekieruj swoją uwagę na ten oddech, który jest teraz. I zobacz, że jeśli naturalnie jesteś uwagą w swoim oddechu, to wszystko, co płynie wraz z tym głosem, ta informacja, ta energia zostaje odbierana na głębszych poziomach. Więc jeżeli jesteś nową osobą w tej przestrzeni, to być może są to dość zaawansowane tematy, ale jeśli już jakiś czas przebywasz tutaj i aktywujesz w sobie szereg nowych informacji, to będzie etap pogłębiania tego głębokiego zrozumienia na temat naszej istoty, na temat tego, kim jesteśmy. Zacznijmy od nauki świadomego oddechu. A może inaczej. Może zatrzymajmy się już we wszelkiej nauce i tylko przez ruch uwagi zauważajmy to, co jest teraz. A kiedy zauważymy, jaki jest oddech, taki automatyczny, zaczniemy przypominać sobie, jak powinniśmy oddychać zgodnie z naszą naturą. Bo sam oddech jest oddechem naszej natury, oddechem Boga, oddechem świadomości. Energia, prana, życie, Bóg, wszystko w jednym, wszystko to, co wypełnia naszą świadomość, jest takim ukierunkowaniem ku temu, kim jesteśmy. Więc Zaobserwuj, czy Twój oddech jest przyspieszony, niespokojny, chaotyczny. Jeśli tak jest, po prostu zatrzymaj się w tym automatycznym byciu w tym świecie. Oddech jest ściśle powiązany z pracą naszego mózgu. Kiedy zaczynasz oddychać coraz wolniej, coraz bardziej świadomie, wtedy fale mózgowe zwalniają. I tak naprawdę w tym absolutnym połączeniu wszystkiego ze wszystkim odkrywamy cały wszechświat w tym naszym boskim ciele. Nie możemy kontrolować z poziomu małego umysłu, takiego zamkniętego w swoich koncepcjach, programach, przyzwyczajeniach, nawykach. Jesteśmy wtedy zdani na chaos, na przypadkowość, na automatyzm. Ale jeśli odzyskamy kontrolę nad naszym oddechem, może się wydawać, że nasze życie jest w pełni świadomym aktem naszej twórczości. Jeśli czujesz, że twoje życie przyprowadziło cię do tej chwili, by się zatrzymać, to wraz z tym oddechem może być to niezwykle proste. Ta prostota wynika tylko i wyłącznie z tego, że przekierowujemy swoją uwagę z umysłu, tych wszystkich myślokształtów, komentarzy, z tych wszystkich napięć do tej chwili obecnej. Więc jeśli zainwestujesz swój czas, swoją energię, swoją uwagę po prostu w obserwację oddechu, już po paru dniach zauważysz istotne zmiany. I ponieważ życie na pranie, które wydaje się dla wielu czymś w rodzaju jakiegoś nierealnego celu, może zostać odkryte właśnie jako konsekwencja bycia w obecności, jako konsekwencja pożegnania, zakrywania emocji. Możesz nauczyć się, że w tych niewygodnych momentach siadasz i 10 minut świadomie oddychasz. Mam nadzieję, że nauczysz się w którymś momencie, przestroisz się na tyle, że każdy oddech stanie się świadomy, albo większość z nich. Ale do czasu, kiedy to się wydaje zbyt trudne, zbyt wymagające wiele Twojego czasu, zacznij od takich resetów 10-minutowych. Zamiast wielu posiłków, po prostu siadaj i oddychaj. Możesz puścić sobie piękną muzykę i karmić się w inny sposób niż do tej pory.
Nie podejmując jeszcze kolejnych decyzji, kolejnych zmian, ale zaczynając od prostego, spokojnego oddechu i wraz z kolejnymi chwilami go pogłębiając, odkryjesz, że zmiana następuje natychmiast. Absolutnie natychmiast. Parę takich świadomych oddechów sprawi, że czas się zatrzyma. To nieustanne napięcie w ciele, w umyśle, wokół. Ta niewygoda bycia w tym świecie nagle zacznie zanikać. Przestrajasz się i dostrajasz po prostu na inny kanał. Twój oddech jest przewodnikiem do twojej boskości. Czy jesteś gotowy zmienić to w taki prosty sposób? Czy potrzebujesz wielu jeszcze skomplikowanych technik, celów, nauczycieli zewnętrznych? Twój oddech jest najwspanialszym nauczycielem. Jeśli będziesz bardzo pilnie go obserwować i słuchać swojego serca, to odkryjesz, że wszystko już jest gotowe na aktywowanie w sobie możliwości życia na pranie. Im więcej przekonań, tym więcej oporu wobec rzeczywistości. Od teraz możesz nauczyć się odpuszczać wszystkie stare nakazy, zakazy, opory. W ten sposób pożegnasz stare historie umysłu, które do pewnego momentu określały Twoją rzeczywistość. Ale teraz wraz z tą nową decyzją, z tą nową intencją, że oddech jest Twoim przewodnikiem, oddech jest Twoim nauczycielem, poszerzysz tą świadomość w tak niezwykły i lekki sposób, jak nigdy dotąd. A dzięki temu, że odkryjesz, jak potężne jest to narzędzie samoświadomości, krok po kroku odkryjesz, jak łatwo ostatecznie jest odprogramować swój system powiązania z wszystkimi nałogami umysłu, wszystkimi przywiązaniami do powtórzeń, do tej automatycznej gry w świecie trzeciego wymiaru. Świadomy oddech jest bardzo naturalnym stanem. Nienaturalne jest to, że umysł przejął kontrolę nad człowiekiem, nad boskim człowiekiem. I człowiek, ta istota, niezwykła istota wielowymiarowa, o nieskończonych mocach i możliwościach, stała się wyrobnikiem, najemnikiem zaprogramowanego umysłu.
I właśnie taki świadomy oddech pojawia się po to, by uwolnić cię z jakiejkolwiek presji, która jest rzutowana zawsze z tej kolektywnej świadomości. Świadomy oddech jest po prostu przekierowaniem Twojej uwagi na ten akt, który jest w teraźniejszości. To jest bardzo proste. Możesz teraz sam sprawdzić. Słuchając tych słów, zostaw je w przestrzeni, nie przywiązując się do żadnego z nich. Po prostu zacznij obserwować każdą fazę wdechu, zatrzymania i wydechu. Możesz także pogłębić oddech, przedłużyć zatrzymanie pomiędzy wdechem a wydechem, rozkoszować się fazą wydechu. To nie musi być konkretnie jakieś. Możesz oczywiście odsłuchać instrukcji, które zamieściłam na moim kanale czy na stronie nulina.tv, ale zachęcam Cię też do takiego samoistnego badania tego oddechu, słuchania swego ciała, słuchania tego momentu. Tu jest wszelka informacja dla Ciebie. Myślę, że ten podcast, który od jakiegoś czasu mnie tutaj zapraszał, żeby się wydarzył, będzie miał wiele wątków i z przyjemnością nagram kolejne odcinki, jeśli będziecie zainteresowani. Myślę, że będą dłuższe. Mam tutaj już tematy, które dla Was przygotowałam. Bardzo wiele różnych wątków może się pojawić, ale też czekam na Wasze pytania i inspiracje. A tymczasem życzę miłego dnia, wspaniałej, świadomej każdej chwili. Przytulam we wszystkim i do usłyszenia.